Jesteśmy po gali ACL 2 we Wrocławiu. W sumie już grubo po północy, a z nami ambasador tego przedsięwzięcia Andrzej Grzebyk. Dobry wieczór.
No, dobry wieczór, siema, siema wszystkim. Tak, jest późno, no ale jeszcze mnie złapaliście, więc robimy to, co musimy. <laughs>
Andrzej, ambasador takiego przedsięwzięcia to spora nobilitacja, prawda? Wspieranie takich inicjatyw, sam już jesteś gdzieś, jeżeli chodzi o polskie MMA, absolutnie na szczycie, więc tutaj nie było chyba zawahania, gdy był telefon, czy przyjedziesz i wesprzesz, a kawałek jest.
Miło słyszeć, wiesz co, powiem ci tak, no, ja jestem za tym, żeby wspierać nowe projekty, młode projekty, dawać trochę wiary młodym zawodnikom, to, że my pokazujemy się jako ambasadorzy i topowi zawodnicy w Polsce na takich galach, to tylko przyciąga fajnych, fajnych zawodników, młodych zawodników, fajnych fanów, innych nowych fanów, więc super event, fajnie, tutaj mega podziękowania dla Mateusza Głąba i drugiego Mateusza, którzy tutaj mega robotę, no oczywiście tam cały sztab ludzi jest, który nad tym pracował, to nie tylko mogę powiedzieć, że to są dwie osoby, to są organizatorzy, ale jest dużo osób, które tutaj ten event mega udźwignęło, bardzo fajne walki od amatorskich po prozawodowe, wszystko fajnie, no ja mówię, ja jestem chętny wspierać takie projekty, wiadomo, że ja za to pieniędzy nie chcę brać, ja chcę po prostu pomagać. Wiadomo, że no tam jakieś rzeczy jak paliwo czy coś, hotel, no to wiadomo, że fajnie jakby było gdzieś tam pokryte, ale mówię, no chcę to robić, chcę to pomagać, bo mówię, no jeśli my przyciągniemy jakąś rzeszę i fajną odbiorców, to te gale będą się rozwijać i rozrastać. I będziemy mieć też nowych fajnych zawodników w przyszłości, którzy będą mogli dawać świetne pojedynki na galach KSW, czy też wyższych jeszcze gdzieś tam mówię, czy UFC, czy Bellatora, to naprawdę, naprawdę, naprawdę takie eventy są bardzo potrzebne.
No Andrzej, słuchaj, no buduje się u podstaw każdy sport, no nie byłoby tych gal KSW, gdyby, wiadomo, kiedyś ich nie było, ale fajnie, że są. Tak jak gadałem, czy z Piotrkiem Kuberskim, który tu był, mówi, że kiedyś tego nie było. Maciek Kazieczko, już trochę inna generacja, mówi, że był puchar berserkerów i puchar KSW. Także dobrze, że to jest i no nie byłoby tych największych bez tych mniejszych, prawda?
No zgadza się, oczywiście, że tak, muszą być te małe gale, na których tworzą się młode narybki i potem przekształcają się w wielkie ryby. Niech to trwa, niech nowe projekty się tworzą, inne upadają, bo to jest z kolei taka rzecz, że te eventy też nie kosztują mało, tutaj też są potrzebni sponsorzy, którzy pomagają, wspierają. Wiadomo, tak samo władze miasta, to wszystko musi się spinać i tutaj naprawdę jest zaangażowane wiele osób, żeby taki event nawet mały zrobić. Naprawdę, to jest bardzo wiele, wiele wyrzeczeń i poświęceń, żeby to, a jeszcze mało, jak na przykład Mateusz, bo ma swoich zawodników, którzy tak samo walczą na takiej gali, to jest jeszcze bardziej poświęcenie.
Dwadzieścia kilka walk dzisiaj na różnych postawach.
No i to dokładnie, dlatego ja mega tylko podziwiam, mega, mega szacunek za to, co zrobił, bo trzeba mu wiesz, powiedzieć, że to jest szapoba, co robi, nie?
O właśnie, Mateusz, o wilku mowa, przechodzi.
Tak, właśnie.
Jest prezes, który stracił głos, ale naprawdę robi świetną robotę i myślę, że ten projekt będzie realizowany, a jego zawodnicy wypłyną na szerokie wody i będą robić robotę nie tylko w polskim, ale światowym MMA.
Jestem bardzo wdzięczny takim osobom jak Andrzej. Było tutaj wiele osób, które mnie wsparło, sponsorów, ludzi. Bez was nie byłoby tego sukcesu, bo uważam to za sukces. Ludzie nas porównywali do MMA Polska, no to kurczę, to jest, i my jesteśmy daleko za i nie idziemy w tym kierunku. Ja chcę iść, przygotowywać tych zawodników do walk zawodowych, nie do walk na mistrzostwach Europy i tak dalej, jak to robią inni. Chcę, żeby oni walczyli zawodowo, dlatego małe rękawice i tak dalej. Przepraszam, straciłem głos.
20.
17 moich zawodników dzisiaj walczyło, plus 3 pojedynki zawodowe, semi-pro i zawodowe. Daria w debiucie wygrała, Igor junior wygrał w kategorii seniorów na gali 3 rundy po 3 minuty z mega mocnym zawodnikiem od Romana z Aresu. Jestem bardzo zadowolony z moich zawodników, jestem z nich dumny i chcę się rozwijać trenersko, bo sprawia mi to niesamowitą radość. Dziękuję Andrzejowi, bo dał mi taką lekcję jeszcze takiej pokory i takiego trenerskiego widzenia na poziomie mistrzowskim. Zrobiliśmy trening. Inaczej się pracuje z amatorami, a inaczej na poziomie zawodowym. Ja chcę tych zawodników pchać dalej, także będę chciał do niego przyjeżdżać i się uczyć.
Andrzej tak dusił, że aż głos straciłeś.
No, nie no, świetną robotę.
Przepraszam. Idę, bo dzwonią do mnie ludzie.
Jasne.
Leć, leć Mati, tak jest, dokładnie, leć.
Zaraz się widzimy, Andrzej. Zapraszam do Szery Wrocław.
Tak, no świetną robotę zrobił, tak jak powiedziałem, tutaj widzicie, no Mateusz już nie ma głosu, więc też go nie ma co męczyć. Tak, mieliśmy okazję nawet zrobić fajną jednostkę treningową, taką, którą trochę ja poprowadziłem, trochę Mati, tak żeby się troszkę poruszać, bo to zawsze można zrobić sobie tam zawsze coś innego z luzu, to zawsze lepiej wychodzi, dlatego no, on coś, ja coś i to zawsze gdzieś tam może przekuje na swoje treningi dla swoich podopiecznych. Ale mówię, miły czas od czwartku tutaj, bardzo dziękuję za to zaproszenie tutaj organizatorom, oczywiście Hotel Jasek, bardzo dziękuję za gościnę. Pozdrawiam Cię, Sławek, także no wszystko fajnie, wszystko fajnie, oby ten projekt mu trwał i niech się rozwija chłopak.
Andrzej, tak jak rozmawiałem z twoimi tutaj tym pełniącymi tę samą zaszczytną funkcję kolegami, czyli z Maćkiem i z Piotrkiem. Piotrek gdzieś tutaj miał komentować, ostatecznie tam nie wiem, czy komentował, gdzieś tutaj wiadomo pełno zdjęć, to zgaduję, że też tutaj pełno zdjęć zbitych piątek. Maciek z kolei powiedział, że miał okazję sobie usiąść i na spokojnie całą galę obejrzeć. A jak u ciebie to wyglądało? Widziałem chyba z Michałem Balcerczakiem przyjechałeś, więc zgaduję, że gdzieś przy tym stoliku trochę posiedziałeś, ale też dużo czasu spędziłeś w szatni.
No właśnie tutaj, wiesz co, ja mało tak jakoś Interesowałem się pojedynkami na gali, czy amatorskimi, czy zawodowymi. Ja jak przyjeżdżam z Michałem, to fokusuję się na nim i muszę go wspierać w szatni wszędzie, więc nie mam czasu gdzieś tam się pokazywać i nawet, wiesz, gdzieś tutaj, tak jak Piotrek sobie siedzieć i robić zdjęcia, no ja tu przyjechałem robotę robić, a Piotrek tu był tylko po prostu gościnnie jako ambasador. No nie poszła tam walka z Michałem, no niestety, no troszkę tam nie zagrało, znowu ten kontakt, narożnik, zawodnik. Fajnie to wszystko się układało do trzeciej tam minuty, potem niestety przetoczenie i ten grad ciosów z dosiadu, to Michała to już w ogóle odcięło, w ogóle nie wiedział, gdzie jest. Szkoda, że nie pracował tego łokcia, też straciłem trochę głos na tej walce, no jakby nie patrząc, już nawet mówiłem do pobocznego sztabu, żeby po prostu krzyczeli już za mnie, bo ja już nie daję rady. Taki jest sport, jedni wygrywają, drudzy przegrywają, tym razem ta bitwa znowu została przegrana, ale wojna dalej trwa, więc tutaj się nic nie dzieje. Ja wiem, że Michał podniesie głowę, nie będzie się podłamywał, wiadomo, każda porażka boli, ale każda porażka też uczy, więc myślę, że te wnioski po prostu trzeba wyciągnąć, trzeba przerobić pewne etapy życiowe z wcześniejszych lat, wszystko to poukładać z trenerami, z psychologami, bo jakby nie patrząc, takie mocne, mocne stąpanie na nogach i wchodzenie w MMA sportowe i zawodowe liczy się z tym, że trzeba mieć naprawdę odpowiednich ludzi koło siebie, którzy będą cię tak samo nie tylko ciągnąć się technicznie, ale też o wszystkie te sprawy od strony głowy muszą się też zgadzać. Nie? I tutaj myślę, że w Michała przypadku trzeba pracować też trochę nad głową, bo umiejętności jestem w stanie z nim zrobić naprawdę tobie, on naprawdę wiele, wiele rzeczy robi, wiele mnie dociąża, no ale widzicie, zamyka się klatka i coś się wydarza, także coś nie gra. No, ciężko mi teraz się powiedzieć, też muszę to na chłodno zobaczyć i jak to wyglądało, bo to mówię spod klatki troszkę inaczej. No jedno jest pewne, że no nie słuchał, no i tyle mogę powiedzieć, bo przygotowany tlenowo i technicznie zawsze jest, ale po prostu jeśli się nie słucha narożnika, no to niestety no samemu walki jak chce się prowadzić, no to ciężko jest.
Mhm. Tak, użyłeś słowa bitwa i wojna. Jeżeli wojna, to mi się od razu ta wojenka medialna z Bartosem przypomina. Iskrzy między wami. Ja tutaj pozwolę sobie prywaty trochę wrzucić. Ja jestem fanem takich małych dymów. Wiadomo, że jeżeli chodzi o dymy, to są od tego inne organizacje, ale tutaj taka niechęć wzajemna między wami. No wiem, że się przełoży na ogień w klatce i po prostu jestem fanem. Muszę powiedzieć, że jestem fanem. Znam was obu, może nie jakoś dobrze, ale gdzieś tam na cześć po prostu się na galach mijamy i ja po prostu wiem, że za tymi wszystkimi uszczypliwościami wymienianymi przez internet, czy gdzieś na konferencjach, pójdzie ogień w klatce.
Wiesz co, no,
Bo to, że się spotkacie, w ogóle nie przyjmuję do wiadomości, że się nie spotkacie ponownie.
<laughs> wiesz co, słuchajcie, wchodząc do klatki, jak wchodzi Grzebyk do klatki, zawsze muszą być dymy, musi być ostro i Pomimo, że gdzieś tam łączę showmanstwo ze sportem i chcę być i trochę show, trochę tak gwiazdorzyć na tych ważeniach i w ogóle być taką
No przecież pamiętam, jak na Fenie w garniturze jak Conor.
barwną osobą, jednak mam ten swój styl, to nie jest udawane, to jest mój styl, ja tak będę robił i jak ktoś mnie lubi, no to fajnie, jeśli nie, no to też się nic nie dzieje. Fajnie, że jesteś fanem, ja myślę, że też <laughs> tej walki, ale naprawdę no nie będę się wypowiadał, co się wydarzy, bo wszystko jest w grze, wszystko przed nami, wszystkie rozmowy. W chwili obecnej, tak jak powiedziałem, no nie mam kontraktu, na pewno troszeczkę odpoczywam psychicznie od tego też, że nie mam tego kontraktu i jakoś mi jest tak lepiej, nie? Więc zobaczymy, no, wszystko w rękach mojego menadżera, w rękach Federacji KSW, czy ta walka dojdzie do skutku, czy nie. Wiem, że pewnie Polska na to czeka, żeby ta walka się wydarzyła. A co do memów i co do dymów Adriana w moją stronę, no to super, no to jest jego podejście, nie? Wiesz, ja jestem sobą, ja wiem, co ja mam robić w życiu, ja wiem, co mam odpowiadać, kiedy odpowiadać i naprawdę dużo lat pracowałem nad sobą, nad swoją głową, żeby nie dawać się prowokować, wyprowadzać z równowagi i gdzieś to wszystko mieć na chłodno. Zobaczymy, co się wydarzy, naprawdę, no jeśli ktoś naprawdę będzie już we mnie mocno strzelał, to też nie będę do tego obojętnie przychodził, jednak na razie gdzieś celebruję zwycięstwo i nie zaprzątam sobie głowy sytuacjami, w której teraz on we mnie cały czas strzela. No, słuchaj, niech sobie strzela, a ja będę dalej celebrował zwycięstwo i będę uśmiechnięty chodził i dumny, bo kończy mi się ten rok naprawdę fajnie, mimo że tego, że Michał mi teraz przegrał, to ja jestem dumny, szczęśliwy, jestem szczęśliwym ojcem, mężem mojej żony, więc tutaj wszystko się fajnie realizuje, plany, marzenia też się realizują, wszystko krok po kroku i ja się tym cieszę, ja się cieszę z każdego dnia, że jestem zdrowy, że jestem szczęśliwy. Dziękuję za to Bogu, bo też jestem bardzo mocno wierzący i na pewno on tutaj też mocno pomaga w tym wszystkim, że ta głowa jest sfokusowana, znowu są chęci, znowu jest fan z wszystkiego i dlatego co będzie, to będzie, na pewno się o tym dowiecie, bo też na pewno będę realizował to w mediach społecznościowych, na które serdecznie zapraszam. No i tyle mogę powiedzieć, bo nie ma co tu się rozgadywać, bo mówię, moglibyśmy prowadzić tutaj tą konwersację bardzo mocno, jeśli chodzi o Adriana i moją osobę i czy my się lubimy, czy się nie lubimy, to sami i tak wiecie, bo możecie sobie podjąć jakieś tam wyciągnąć wnioski z pewnych internetowych relacji czy wpisów, ale mówię, no ja celebruję i wystarczy na razie.
Ja teraz tak przewrotnie już, ostatnie pytanie chyba. Przewrotnie zapytam, obaj lubicie wędkować. Czy ty dopuszczasz scenariusz, żebyście razem się na ryby wybrali?
Kurde, Adrian, proste, że tak, czego nie?
No może ja nauczę cię łowić trochę, ty mnie, wiesz, może wreszcie, wiesz, przetestujemy, kurde, ile centymetrów ma okoń albo leszcz. <laughs> Także może jakiegoś chomika złapiemy, zobaczymy, nie? Także nie ma problemu, no ja mówię, ja to jestem sportowcem prawdziwym i słuchaj, okej, może być jakaś tam fajna między nami jakaś lekki taki dreszczyk emocji, ale to też jest po to, żeby te pojedynki dawały emocje, nie? A prywatnie możemy się umówić na ryby, weźmiemy jeszcze Mameda, także
Kto tam jeszcze lubi wędkować? Jakub Wikłacz.
no Jakub Wikłacz, jeszcze jest coachu z KSW Maciek, jest nas naprawdę tam sporo fajnych chłopaków, których byśmy zrobili dobry team sportowy i co, kurczę.
Ja myślę, że cała seria dokumentów na Canal Plus mogłaby powstać.
No jasne, tak, myślę, że jakbyśmy zrobili taki, wiesz, program na YouTubie, Wędkuj z zawodnikiem MMA i na przykład ze mną, z Mamedem, z Bartosem i tamten, to by to było fajne oglądanie, bo byłoby śmianie z tego też i wiesz, i troszkę byłoby i zabawy i profesjonalizmu, tak samo podejście profesjonalne do sportu wędkarskiego, bo jednak każdy z nas łowi, fokusuje się bardzo mocno, no bo każdy chce złapać tą największą rybę życia.
Ja tak nawiązując do internetowego klasyka, jesteś Team Szczupak czy Team Sum?
Team szczupak zdecydowanie, szczupak, sandacz, okoń to są te ryby, które dziś bardzo mnie jarają i chciałbym je jak najwięcej łowić i wielkie okazy. Jednak sum to mówię, to jest inna bajka. Jakoś tak nie pałam w ogóle, obrzydza mnie trochę, ale szczupak to taki drapieżnik, a ja też jak wchodzę do klatki, to poluję, więc
A twoja życióweczka? To już dopytam.
no to jesiotr 1,20 m. Ale jeśli chodzi o szczupaka, to była jakaś 78, 90 nawet była. Ale to taka największa to jesiotr zdecydowanie. Miałem karpę tam na 8 kilo, nie miałem większego, nawet dychy jeszcze nie złapałem, więc to też takie, no to inna bajka.
A karpiarze to jest zupełnie inna.
Jednak tutaj szczupak też był fajny i tu nawet udało mi się kiedyś na grunt fajnego szczupaka złapać, na czerwoną kukurydzę, to też było dziwne, ale się udało, więc jest dużo takich fajnych sytuacji. A mury bardzo lubię, więc jest, ale mówię, jednak drapieżniki bardziej wzbudzają we mnie taką euforię, jak go złapię, niż takie rośliny roślinożerne.
I tym wędkarskim akcentem, chociaż pogoda już średnio wędkarska, kończymy. Andrzej, dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że do zobaczenia już niebawem.
No jasne, pozdrawiam was serdecznie, śledźcie uważnie polskie MMA, bo potrzebujemy was, a bez was nas nie ma, więc do zobaczenia. See you soon.
See you soon.